Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym zapraszam Państwa na wspólne gotowanie, ponieważ dzisiaj jest piątek, będę robiła danie na piątek, które na piątek przystało. Jest to świąteczny łosoś w cieście francuskim z sosem berneńskim. Oczywiście dzisiaj nie ma żadnego święta. Jest po raz pierwszy ten przepis, a właściwie tego łososia kosztowałam na warsztatach kulinarnych w grudniu, które przeprowadzane były w naszym biurze Vorwerka na ulicy Jasnogórskiej w Krakowie. Tak mi posmakował, że wszystkim swoim klientom polecałam, żeby sobie na Wigilię spróbowali zrobić ten przepis, bo naprawdę będą zachwyceni. Ja oczywiście też wykorzystałam tą sytuację i w tego zeszłe święta Bożego Narodzenia na stole wigilijnym oprócz karpia pojawił się u nas łosoś w cieście francuskim z sosem berneńskim. I muszę Wam powiedzieć, że jak generalnie moje dzieci nie przepadają za rybą jakąkolwiek, tak, ta im posmakowała i do dnia dzisiejszego bardzo mile ją wspominają. Ponieważ ja mam łososia w domu, miałam go zamrożonego, jest ładnie odmrożony, łosoś bez skóry. Bardzo Wam polecam, dzisiaj chcę to wykorzystać, ponieważ też z siostrą żeśmy wspólnie zdecydowały, że chętnie zjemy sobie w ciągu roku ten, tego łososia. Zapraszam. Mamy piekarnik do stu dziewięćdziesięciu stopni, a więc blachę mam przygotowaną, piekarnik włączony. Na pokrywie naczynia postawiłam miskę, bo musimy od-, odważyć fileta. Ja oczywiście nie będę go już nie będę się rozdrabniać, tylko w całości takiego jeszcze tutaj sprawdzę, jakiego mam. Mamy osiemset pięćdziesiąt, przeżyjemy. I z obu stron musimy opruszyć półtora łyżeczki estragonu, łyżeczki soli i łyżeczki pieprzu. No więc ja, żeby to zrobić, najlepiej w tym celu, tylko pozwolicie, że deskę schowam, bo mi nie będzie potrzebna. Wytrzę tutaj Tak. Ręce sobie oczywiście też wytrę, ręcznik jednorazowy. I w pierwszej kolejności zrobię miksturę tego, co musimy dodać, czyli półtora łyżeczki estragonu, jedna, półtora, pół łyżeczki soli, dobrze, i pół łyżeczki pieprzu. Ja tutaj już na oko, dla osób, które lubią pieprzne rzeczy, wiadomo, że można sobie dodać większą ilość. Wymieszam i teraz oprószę z jednej i z drugiej strony. Tak. I druga strona łososia. I tu już możemy posiłkować się wersją skróconą oprószania. Oczywiście tą czynność możemy zrobić, proszę Państwa, bez żadnych skutków ubocznych. Wcześniej dać do lodówki, bo będziemy mieć mięsko bardziej nasączone. I teraz weźmiemy sobie, rozwałkujemy ciasto francuskie, które za chwilę przyniosę wyciągnięte z lodówki. Więc też zapraszam do za chwilkę. Witam ponownie. I powracając do naszego przepisu, co ja w międzyczasie zrobiłam? Rozbiłam jajeczko jedno, oddzielając żółtko od białka, rozszczepałam to żółtko. Oprószyłam sobie blat niewielką ilością mąki, wyciągnęłam jedno opakowanie ciasta francuskiego, które rozwałkowałam i teraz będę go przekrajać w poprzek, tak aby powstały dwa, różne, dwa w miarę równe płaty. Odłożę.
Oczywiście plus minus, bo przecież nic się nie stanie, tak? I w dalszej kolejności na jednej połowie y, układamy łososia. Przybliżę sobie tutaj. Tak. O, jeszcze weźmiemy przyprawę, bo to nam się przyda. Przepłukam sobie oczywiście ręce w międzyczasie. Będę musiała wytrzeć. Ważne, żeby to wszystko było w miarę w pobliżu. I brzegi ciasta smarujemy roztrzepanym żółtkiem. Całość przykrywamy drugim płatem. Zawijamy i sklejamy dokładnie brzegi ciasta, dociskając widelcem. Widelec już mamy tutaj przygotowany. No więc jedziemy z brzegiem. No nasz łosoś jest bardziej, e, znaczy nasz, mój łosoś jest e, bardziej e, gruby niż chudy. Być może, więc mnie zostały zarówno boki wzdłuż, jak i w poprzek. Jak widzicie. Ale żółteczka wystarczy bez problemu. Nawet dodam, żeby ciasto było lepsze. Oczywiście w międzyczasie przygotowana jest brytwanna, wyłożona papierem do pieczenia. No, rzeczy takie dla mnie podstawowe, dla osób mniej gotujących może niekoniecznie, ale zapewne też sobie zdają z tego sprawę, bo niejednokrotnie używały. To y, zostawiamy jeszcze sobie ten pojemnik i teraz bierzemy drugi płat ciasta francuskiego. I teraz, y, no tutaj brzegi mi się zrobiły takie, jakie się zrobiły, ale musimy, proponuję, żeby o, najpierw sobie je zawinąć, tak. Tu potrzebujemy troszeczkę naciągnąć. I zaraz będziemy tutaj Oczywiście dowolność zawijania tutaj, ja może nie mam dzisiaj za dużej inwencji twórczej. Pozostawiam Wam, bo być może nawet, przepraszam, ale w międzyczasie mnie jeszcze mi i dociskamy tak widelcem, robiąc takie fajne przy okazji. Tutaj na tych brzegach oczywiście ciasto będzie troszeczkę mm, grubsze, ale jak to ciasto francuskie, bardzo miło się schrupie. O. I tutaj te brzegi weźmiemy i damy. Tu gdzieś widzę, że więcej jajka, żółtka raczej dało mi się na ten bok, nic się nie dzieje. Mamy takiego łososia. Eee, dajemy na blachę i pieczemy około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut, w zależności od grubości filetu, w temperaturze stu dziewięćdziesięciu stopni. Trochę mnie teraz, przepraszam, ale nie mam, nie pomyślałam o tym, żeby, żeby wziąć i wyłączyć, więc dlatego zapraszam za chwilkę. Witam ponownie, przepraszam, pilot mi się rozładował. W tej chwili mm, robimy sos berneński. Ja już tutaj roztapiam masełko. Pokryłam sobie w międzyczasie, przygotowałam cebulę szalotkę. Łososia już mamy przygotowanego. Jak widzicie, trwa teraz schładzanie. W międzyczasie sobie zrobiłam herbatę, zaparzyłam akurat herbatę. Połączoną herbata zielona, herbata biała, generalnie herbata wspomagająca, orzeźwiająca, wspomagająca odchudzanie, orzeźwiająca.
Roztopiliśmy, o widzicie, ponieważ tu brakło mi i jedna część masełka jest jeszcze nieroztopiona, więc wracamy i dajemy jeszcze raz, niech się roztopi masełko dobrze. Więc ja zapraszam Was za chwilę, to znaczy ta chwila będzie dłuższa, bo ja już zrobię całość sosu zgodnie z przepisem i pokażę Wam już gotowy, gotowe danie. Zapraszam serdecznie. Witam ponownie. Mam nadzieję, że się nagrywam. Wyłączę sobie pilota, żeby mi się nie rozładował, bo chwilę to potrwa. Teraz przygotowujemy sos, przygotowuję sos berneński. W naczyniu miksującym roztapiam sto pięćdziesiąt gram masła, które za chwilę, jak, jak się roztopi, przeleję do, do urządzenia, w nie, Boże, do miseczki. W międzyczasie przygotowałam sobie również niezbędne rzeczy, które będą potrzebne. Już obrałam sobie cebulę, szalotkę, rozbiłam jajka, żółtka nam tutaj dwa będą potrzebne. Przygotowałam motylek, cukier, pieprz, Boże, przepraszam, sól, pieprz. Jest jak najbardziej. Zobaczę, czy masełko się, tak, masło się roztopiło. Zawsze pamiętajmy, że może się tak zdarzyć, jeżeli nie będziemy mieć miękkiego masła, bo takowe nam tutaj jest potrzebne. Jeżeli nam się masełko nie roztopi, to po prostu wracamy jeszcze raz do, do tego samego. Możemy skrócić czas roztapiania, jak to jest tylko mały kawałek, możemy dalej mieć ten sam. Dobra. I tu dajemy cebulę, szalotkę. Powinno być ponad siedemdziesiąt na ćwiartki. No, w niektórych momentach mi się roz... O, patrzcie, no po prawie równe dziewięćdziesiąt. Zakładamy miareczkę, pokrywkę z miarką. O, i to, co mi zostało. Będziemy rozdrabniać. Zgarniamy kopystką. Jeżeli chcemy, żeby była jeszcze bardziej posiekana, nie jest to nasz stopień rozdrobnienia, który lubimy, ponieważ no, jedni jedzą tak jak popadnie, drudzy muszą mieć równo taką drobniutką, posiekaną. Tutaj miałam kawałek masła na, na tym, to mi się szalotka, to ja sobie powiem szczerze, jeszcze wezmę i rozdrobnię.
Dobra, daję na dół, zgarniam teraz. Zdecydowanie łatwiej mi to idzie. No i co my tutaj teraz mamy? Zgodnie z przepisem musimy dodać do naczynia miksującego, do naszej szalotki, wcześniej wytarowując, osiemdziesiąt gram białego wina wytrawnego. Zobaczymy. Ja już mam tutaj ulanego do słoika. Słuchajcie, no nie będę oszczędzała, dam więcej. Mój sos będzie miał kapkę więcej wina. Dzisiejszy sos. Pół łyżeczki estragonu suszonego, tu go widziałam. Czyli dodajemy, oprószamy nim zarówno łososia przed włożeniem go do piekarnika, jak również później dodajemy do sosu. O, jak pięknie winem pachnie. Pół łyżeczki soli, ok, to tutaj już dajemy. Pół łyżeczki pieprzu czarnego. Pozwolicie, że ja pieprz czarny dam tak na oko. Nie, nie mam dużych dziurek, więc tak na, na oko daję. E, mogę jeszcze. Teraz już wydaje mi się, że pół łyżeczki osiągnięte. I to wszystko gotujemy bez założonej miarki przez sześć minut. Nie będę Was e, trzymała tych sześciu minut, dlatego znowu wytnę, znowu się rozłączymy i zobaczymy się już na samym końcu.